Pokój dobro.
Pokój dobro.
My już po pakowskim apelu jasnogórskim.
Tak, korzystamy jeszcze z pięknych letnich wieczorów.
Tak, Kalwaria, z tyłu widzicie schody, które prowadzą nam tutaj z ulicy Barcińskiej do góry, do kościoła Ukrzyżowania.
Barcińskiej.
No i my właśnie tutaj <laughs> jesteśmy dzisiaj. Słuchajcie, chciałbym powiedzieć kilka słów o patenie, dlatego że też jeden z internautów zaniepokoił się tym, że w parafii ksiądz nie używa pateny, właściwie celowo tego nie robi. No i czy tak można, nie? Ja bym powiedział, że zdrowy rozsądek mówi, że nie można, nie?
Nawet
Jeżeli tylko jest możliwość, no bo może nie być ministranta, prawda? Ale jeżeli jest taka sytuacja, że jest tylko możliwość, to nawet to jest jakaś konieczność, to nie wiem, jak to nazwać, że ktoś nie używa pateny. No trochę to jak, nie wiem, do czego to porównać, no.
brak szacunku,
Brak szacunku, brak wiary, nie wiem, w najświętsze postacie.
jakaś, nie wiem, brawura, nie wiem. Bo po co jest ta patena, moi drodzy?
Brawura.
<laughs> No taka, no nie wiem, hurra.
Hurra, brawura.
Po co jest, do czego, czemu służy ta patena?
No rozumiem, jest to patena jak patelnia, nie? Bo to się też, żeby się skojarzyli, to jest właśnie z rączką taka...
To coś, co ministrant trzyma, jak przystępujemy do Komunii Świętej.
Nie chcę powiedzieć taki talerzyk, ale taka patena.
No taka patena.
Taka patena z rączką i ministrant, to też jest w ogóle jedna, to jest w ogóle osobny temat, jeżeli chodzi o ministrantów, jak tą patenę trzymają, to może jak zastarczy nam czasu powiem pod koniec, ale generalnie podsuwa ministrant tę patenę pod, tak, i aby spadające partykuły z zakonsekrowanych komunikantów spadały na patenę, notabene, którą potem, a nie na ziemię, albo na czyjąś bluzkę, czy tam, nie wiem, kurtkę, spodnie, gdziekolwiek.
Tutaj pod brodę.
I potem tę patenę czyści się, czyli puryfikuje, aby można było ją spokojnie odłożyć. Nawet niektórzy ministranci to mieli takie dubia, czyli wątpliwości, bo gdzieś znaleźli jakiś okruszek na patenie, czyli tam jakąś partykułę najświętszych postaci, no i teraz nie wiedzieli, czy mogą polizać, spożyć, czy powinni kapłanowi oddać. My stoimy na stanowisku, że powinni podejść do kapłana i powiedzieć tutaj jeszcze, że coś zostało, nie? I wtedy najlepiej, aby kapłan zamiast to tam palcem ścierał, no to jednak puryfikaterzem, który do tego ostatecznie służy.
Tak, bo moi drodzy, my sobie musimy ciągle uświadamiać, z kim my mamy do czynienia.
No.
Gdy chodzi o Komunię Świętą, to jest prawdziwie, rzeczywiście, substancjalnie obecny Chrystus pod postaciami chleba. I głęboko wierzymy w to, że w każdej, nawet najmniejszej odłamanej cząsteczce zakonsekrowanej jest cały, prawdziwy, rzeczywisty, substancjalny. Mówię te trzy słowa, bo tak Kościół naucza i tak głęboko wierzymy. Kiedyś może, jeżeli chcecie, to rozwiniemy te trzy słowa.
prawdziwy, rzeczywisty, substancjalny,
No, należałoby. W sumie nawet możemy, jak nam przypomnicie w pytaniu, abyśmy powiedzieli o obecności Pana Jezusa.
pod postaciami eucharystycznymi, tak.
Tak, co to znaczy, że jest obecny prawdziwie, rzeczywiście, substancjalnie.
Tak.
Nie wiem, czy tego gdzieś nie mówiliśmy, ale to...
Mówiliśmy na pewno.
No, ale to przypomnijcie, to my to jeszcze odświeżymy, bo to jest ważna kwestia.
A zatem jest pod każdą, nawet najmniejszą cząsteczką zakonsekrowaną jest prawdziwie, prawdziwie Pan Jezus. I istnieje niebezpieczeństwo takie, że podając najświętsze postacie
Do buzi.
do buzi,
To co dopiero na rękę, no ale to...
a co dopiero na rękę, że jakaś cząsteczka ułamie się, ukruszy się, odpadnie, bo się przykleiła i wierzcie mi, dzisiaj, chociaż dzisiaj te komunikanty, te hostie już są troszeczkę inaczej robione, ale pamiętam w jednym z naszych klasztorów, to po prostu było gołym okiem widać mnóstwo tych partykułów.
Znaczy, prawda,
Jeszcze czasami jest tak, że w niektórych parafiach są bardzo duże puszki z Najświętszym Sakramentem, z tymi komunikantami i po prostu te komunikanty, one tam są.
wiecie, biorąc do góry puszkę, te komunikanty ocierają się jeden o drugi, można powiedzieć, że on trze jeden o drugiego, to jest bardzo delikatna struktura i tam delikatne takie partykułki takie są.
Tak, tak,
Ja praktycznie rzecz biorąc, kiedy komunikuję i jest ministrant, to nie ma, jeszcze nie spotkałem czystej pateny.
tak.
To mogą być jakieś mikroskopijne. Czasami nawet jak udzielam Pana Jezusa tak specjalnie, nawet tak rękę jeszcze podłożę, żeby ewentualnie tam spadło coś na dłoń.
I druga też sprawa jest taka, że czasami no zdarzy się, że no nie wiem, z różnych powodów, prawda, przy podawaniu Najświętszego Sakramentu do buzi, on no jakoś, no nie chcę, wyślizgnie się, no i spadnie. Jeżeli jest ta patena, to on spada na patenę. Mi się takie rzeczy już zdarzały, raz czy drugi.
No. No mi niestety też.
I ta patena powoduje, że nawet jeżeli, no z różnych powodów, tak, że komunikujący nie przyjmie do ust, że ona spada na patenę. I nie ma problemu potem, że ona spadła na ziemię, trzeba na podłogę, trzeba podłogę specjalnie wyczyścić, no bo to jest Najświętszy Sakrament. A więc no,
Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, że ktoś nie bierze, bo co, bo będzie wolniej, bo będzie...
bo może mu przeszkadza.
No nie, to jest w ogóle nie do pomyślenia i tutaj jeżeli macie jakiś wpływ, czy na kolędzie, czy gdzieś można sobie spokojnie porozmawiać, to nie chodzi o jakiś atak teraz na tego księdza, on jakieś swoje racje ma, trzeba je wysłuchać dlaczego.
No.
Natomiast no, mi osobiście to, ja takich nie widzę jakby specjalnych racji, które by raczej odrzuciły patenę, wręcz przeciwnie, myślę, że zawsze powinna być, ale można by uwagę powiedzieć, proszę księdza, to są najświętsze postacie, nawet te najdrobniejsze, Kościół tak nas naucza, głęboko w to wierzymy i może przypomnieć, ksiądz, jeżeli tego nie używa, a może, tak, bo mówimy o takiej sytuacji, To może by warto to przemyśleć, nie?
Ja tym... Tak, tak.
No, bo no nie wiem, no.
I teraz tu jeszcze ojciec wspomniał o tej Komunii Świętej na rękę. I ta analogiczna sytuacja, jeżeli są przyklejone te partykuły, potem
To co tam jest pateną, jeżeli Komunia Święta idzie na rękę?
no.
Gdzie nie ma nic, nie ma pateny. Po prostu
I te cząsteczki też się do dłoni przyklejają, one pozostają. Ja czasami zadaję pytania, czy tym osobom, które przyjmują na rękę, czy potem sprawdzasz, czy te partykuły są? Czy sprawdzasz, czy jakaś cząsteczka nie została przyklejona na dłoni? Czy zliżesz to potem?
ja to w ogóle mam, ja nawet znam takie osoby, które patrzą na rękę, ale to mam tak szybko, ja się osobiście trochę dziwię, bo ja na przykład się trochę muszę przyjrzeć, nie?
No ja też.
Czy faktycznie jest, czy nie ma, a niektórzy tak przyjmują tylko tak, no tutaj jeżeli przyjmujecie Komunię Świętą na rękę i macie taką odwagę, czy taką wolność w sercu, że przyjmujecie, to prosimy was, nalegamy, przede wszystkim przyjrzyjcie się tym ręką potem, czy tam gdzieś nie ma jakiejś cząsteczki Pana Jezusa.
No nie oceniamy, nie wchodzimy w sumienie.
Bardzo was o to prosimy, to jest w waszym obowiązku, abyście się zatroszczyli, ponieważ kapłan te ręce, którymi udziela Pana Jezusa, on potem jeszcze specjalnie czyści, obmywa w wodzie, wyciera specjalnym ręczniczkiem, który jest do tego przeznaczony w liturgii. I to wygląda trochę inaczej niż w przypadku, kiedy przyjmiecie Komunię Świętą i zaraz odchodzicie.
Tak samo tę patenę. Nie wiem, jak ojciec praktykuje, ale ja najczęściej biorę i robię to na ołtarzu.
Różnie, ale no.
Nie nad posadzką, nie gdzieś tam w kościele.
Znaczy tak to chyba powinno być. No ja to niestety różnie, ale tak to powinno być.
No.
I też no, patenę dobrze jest, jak kapłan po puryfikacji kielicha, kiedy puryfikator, czyli ten ręczniczek, on jest lekko wilgotny, przetrze tę właśnie samą powierzchnię pateny, nie?
Jeszcze no. No ktoś może powiedzieć, a przesadzacie. Ja wolę w tę stronę <laughs> przesadzać, niż potem no, być no, świadom tego, że jakoś zaniedbałem tę sprawę troski o Najświętszy Sakrament.
Ło, wolę w tę stronę! Znaczy, jeżeli ktoś wie, o co chodzi i świadomie to lekceważy, to ja się zastanawiam, czy to jest jakaś profanacja, no bo to świadomie nie troszczyć się o najświętsze postacie, ale to już jest w ogóle gruby temat. No. Także, no, a tutaj no tyle, pokój i dobro właściwie.
No zachęcamy, no pokój dobro, ale jak widzicie, że nie ma ministrantów, żeby ministranci byli z patenami, kochani, jeżeli nie widzicie, że nie ma, to zachęćcie swoich synów, swoich może i mężów, swoich wnuków.
<laughs> To też pokój i dobro. Ej, no tak, no bo to generalnie o to chodzi, słuchajcie, no jeżeli nie ma kto służyć, no to kto ma służyć?
No to kto ma służyć, no.
To nie czekajcie, ktoś inny, tylko to może właśnie Pan Bóg też mówi przez waszą wrażliwość.
No tylko zatroszczcie się, żeby ta służba była. Tak, no, żeby temu, bo to pamiętajcie, no, to nie jest sługa dla księdza, tak?
Nie?
To jest służba ołtarza, to jest liturgiczna służba ołtarza.
Ołtarza, tak się mówi.
A więc oni służą sprawą ołtarza, sprawą Eucharystii.
Tak. Tak, tak. No, najczęściej jest to związane z postacią kapłana, owszem, no bo on jednak jest tym, który sprawuje ofiarę, ale generalnie jest to służba na rzecz kultu.
Tak.
Nie? Przepiękna zresztą. No. I pozdrawiam wszystkich ministrantów i lektorów jeszcze.
Teraz. Tak.
I szafarzy.
No. No, a ja babcię, nie, babcia moja już jest w niebie. <laughs> To na pewno ogląda.
No to pewno ogląda.
No to pozdrawiamy babcię.
<laughs> Ona live ogląda, nie tak jak wy.
<laughs> No.
<laughs> Dobra, to teraz
Teraz pokój i dobro.
pokój dobro.